Witajcie kochani! Dzisiaj czwarty już trening, który przygotowała dla nas Marta FitFreakMom. Dzisiejsza tabata będzie również miała 4 minuty i będzie zawierała elementy boksu. 20 sekund ćwiczeń, 10 sekund truchtu. I tak przez 4 minuty. Jeszcze chciałam dodać, że w dzisiejszym odcinku obydwie z Martą jesteśmy w strojach sportowych od firmy OceansApart. Oglądajcie do końca, bo mam dla Was coś specjalnego. Promocję i kod rabatowy. Zanim jednak prezenty dla Was, zapraszam do treningu.
Cześć, witam Cię w kolejnym treningu. Zacznij sobie od 10 sekund leciutkiego truchciku. Ćwiczenie pierwsze. Z zakroku przeciągamy kolano do klatki piersiowej, a drugą ręką robimy cios. Dostosuj oczywiście tempo do swoich możliwości. Oddychaj miarowo. Ok, przejdź sobie do truchtu. Złap oddech, to Twoje 10 sekund odpoczynku. Ćwiczenie drugie to oczywiście powtórka pierwszego ćwiczenia, tylko na drugą stronę. Znów 10 sekund przerwy w truchcie. W ćwiczeniu trzecim odstawiamy naprzemiennie nogę do tyłu, stawiając ją na palce i jednocześnie ręce idą nad głowę w takim klasycznym pajacu. Tutaj również dostosuj tempo do swoich możliwości. Znów 10 sekund przerwy w truchciku. Możesz oczywiście przejść do marszu w każdej chwili. Ostatnie ćwiczenie to przyciąganie pięty do pośladka. Jednocześnie wyprowadzamy cios w przód. Ta sama ręka, ta sama noga. I mamy to. Powtórz te 4 ćwiczenia jeszcze raz. Trzymam kciuki. Do zobaczenia następnym razem.
Dajcie znać, czy trening się Wam podobał. Zostawcie nam komentarz, łapkę w górze. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, wciśnijcie suba i dzwoneczek. I na koniec najlepsze. Promocja dla Was od firmy OceansApart. Otóż przy zakupie jednych leginsów w cenie 279 zł, używając kodu DIETOLOG, możecie wybrać sobie dodatkowe dwie pary leginsów. 3 pary w cenie jednych. To chyba dobra promocja, co? Szczegóły w opisie tego filmu. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i zapraszam za 2 tygodnie na kolejny trening. Do zobaczenia, kochani.